No witam, witam. Dziś jawne i tajne doniesienia z Polski, a także szczery konkret z Wysp Brytyjskich. Jedziemy. Zaczniemy sobie od naszego industrialnego Autoscopy, e, które dopiero co wjechało z naprawdę bardzo przyjemnym The Third Man Factor. Jeśli słyszycie tu echa nieodżałowanego Controlled Collapse, e, bywalcy C P na pewno kojarzą, no to wcale nie przypadkiem. Ale muszę powiedzieć, że ja tu też słyszę echa takiego starszego klimaciarskiego Mansona, no co również na spory plus. Proszę odpalać i wspierać dobre rodzime muzyczki.
I learned. I've been trying to hide. The pain is real. This is the end. Is no hope. The world is dead. I've been waiting for something real, something I could touch and feel. I need an anchor, I need a friendly voice, I need a guide to help me through. Not a nightmare, just a fabric of reality. The way I've been. Where are you now? I'm going to fade away.
Lecimy ze stylistyczną woltą i z rewirów industrialno-elektronicznych wbijamy na pogranicze groove metalu i nowoczesnych hardkorów, czyli brytyjskie Malevolence. Jeśli nie szukacie muzycznego arcydzieła, ale no szczerego konkretu właśnie w takiej otoczce, no to moim zdaniem ciężko trafić lepiej, bo no tu się wszystko zgadza. Można się i pobawić w skoki z Matrixa, i poodpalać niewidzialną kosiarkę, i zaśpiewać okazjonalnie chwytliwy refrenik. Trochę Pantery, trochę Throwdown. Po prostu dobra rzecz.
A na koniec zostawiłem sobie materiał tajny i przedpremierowy. W ostatniej prezentacji zespołu z niedzieli na C P wspominałem, że H.E X E wjeżdża właśnie na festiwalu z premierą nowego materiału. No, no to teraz uchylę rąbka tajemnicy i puszczę wam fragmenty jednego z nowych utworów w dwóch odsłonach. Dlaczego w dwóch? No, no dlatego, że będzie zarówno bardziej oldschoolowa wersja elektro, jak i współcześniejsza wersja z muzyką metal. Tak to sobie panowie wykoncypowali. Mam nadzieję, że zajawka was zachęci. Ja już słuchałem całości, no i cóż, yy, lipy nie stwierdzono. I to tyle na dziś. Kciukujcie, komentujcie, subujcie. Dziękuję za uwagę.